No Kuban z Okim, no myślałbyś, że tak będzie? Tak zacząłem, tak jakby <laughs> wkurwiony trochę, że to zrobili.
No, no Kuban z Okim, no jak, on, jak to? Jak oni mogli?
Nie no mogli, no mogli.
No nie, ale teraz chyba możemy się wszystkiego na świecie spodziewać, nie?
Ej, a był Kuban i Szpaku? Mógł być.
No, mógł być, ale a może nie było.
Na pewno Szpaku był wszędzie. Okiego nie było u nas jakiś czas, bo też dawno w sumie nic nowego nie wyszło poza... Znaczy dawno, kurczę, no niedawno był nowy album, ale to tu się cały czas coś dzieje, więc kolejny singiel z nadchodzącej płyty Fugazi, produkcja Faust, znany nam człowiek, znowu Faust.
Znowu z, Kuba, z Kubanem współpracują, tak.
Dobrzy ludzie cztery siedem. Uh, uh.
Kobiecy wokal. Sampelek.
Niedawno braciak się oświadczył jej pod money tree. Soki Don Cubano wciąż na rapie jak mój sprany tease. Mijam go, jak gramy bis. Moja ladi daddy mami da mi kiss. Ja jak Money Micho na Alicia Keys. Od mojego dobry
Co, co ten młody człowiek mówi?
Ciężko zrozumieć.
<laughs> Ale Ladi Dadi to jest e, z pierwszej płyty Snoop Dogga.
Snoop Dogg, no.
No, co kurde, patrz, my, my wiemy i my byśmy mogli tłumaczyć ludziom na Geniusie.
Tak. Ej, ale nie masz wrażenia, że tutaj, pomijając warstwę taką mm, instrumentalną, to Oki tutaj wchodzi w buty takiego oldschoolowego rapera.
Tak, no nawet czapeczkę ma jak ziomek z I C Tower.
No, no.
No, ale dobrze, to cofnijmy trochę.
Bardzo pasuje do tego.
Przyznam, że nie zrozumiałem zbyt wielu słów i to nie wiem, czy kwestia tego, że jestem stary.
Coś o ziomku było o jakimś ślubie, ale to później...
Że ziomek się oświadczył, że Kuban robi rapsy. Dobrze, jedźmy jeszcze raz. Skupmy się bardziej. My też, my też starczy słuch.
Nie ma tych, nie ma napisów.
Ty nie ma napisów, dobrze.
Nie ma lektora. <laughs>
<laughs> Ale chciałbym, żeby Knapik mi czytał.
Ej, wyobraź sobie takie duby śmieszne, że puszczasz jakiś taki piskliwy rapik, który nie, nikt nie rozumie, no nie?
Ej, to by było net.
Ale włączasz jakiś ten, jakiś ten...
Sobel.
No nie, no super.
No. Jan potrafi przypiszczeć, zresztą taki też.
Okej. Każdy mu potrafi.
To jedźmy.
jak się oświadczył jej pod money tree. Soki Don Cubano wciąż na rapie jak mój sprany tease. Mijam go, jak gramy bis. Moja ladi daddy mami da mi kiss. Ja jak Money Micho na Alicia Keys. Od mojego dobry kot, ty to cwany list. Nagrywamy w bloku, to w sumie nie zbieramy wiz. Chociaż gdziebym nie był na tym świecie, no to zrobię hit. Ziom, nie musisz pukać w drzwi, akurat siedzimy w Swiss. Sweet, sweet, tu mam studio, robię do zdjęcia cheese misty. Śle mi pudło, jedno na każdą z bliz. Sweet, sweet, tu mam studio, moje najlepsze dni, ja. A to chyba jeden z nich, więc ho, to najlepszy dzień w moim życiu.
Boże.
Powiedz, co ty wiesz o zryciu. Hej, ho, to najlepszy dzień w moim życiu.
Ale fajne.
Skończ pierdolić i się zlituj.
No, jaki old school.
Hej, ho, to najlepszy dzień w moim życiu. Powiedz, co ty wiesz o zryciu. Hej, ho, to najlepszy dzień w moim życiu. Skończ pierdolić i się zlituj. Ej, a jutro
Ej, kurde, takie strasz, strasznie przyjemne.
Wow, jaki old school.
Oczywiście też przez to, że my znamy tego typu
Ale to jest taki, to jest aż taki old school, zwłaszcza jeszcze, wiesz, to hej, ho, takie wspólne po prostu śpiewanie.
wykonanie. No.
No mega, mega old school.
Ale to, ale to działa chyba zawsze.
Lata dziewięćdziesiąte.
W sensie oczywiście może to być takie postrzegane jako jakiś taki trochę relikt, Ale, ale to działa, wydaje mi się, no bo to jest, jest beat, jest fajna, fajna rytmika wszystkiego i tak dalej.
No. Jasne, buja. Nas.
No to...
No wiesz, energia. Jestem też ciekawy, czy wiesz, bo tutaj mówisz relikt, nie? Ale może być dużo ludzi i na pewno jest, którzy, wiesz, nigdy tego nie słyszeli, nie?
No tak.
Bo no, nie każdy sięga do korzeni gatunku, bo po co też?
No jasne, no.
No dla kogoś może to być, ej, patrz, jakie zajebiste nowe, patrz, Oki jest pionierem.
To.
Ktoś może pomyśleć.
Może będzie coś w stylu Prodigy jeszcze.
Super. Ha, no w jakiejś formie na pewno, ale tutaj y, co do całości tego w ogóle, tego pierwszego wersu Okiego, to ja jestem przekonany i wy też pewnie widzieliście po, po naszych reakcjach, że tam bardzo wiele nas ominęło. W chuj nas ominęło, prawie pewnie większość.
No, nie raz, że używanie polskich słów, to jeszcze jego cały, wiesz, miks i, i, i jego dykcja są takie bardzo...
No, cały ten anturaż jest taki, no.
Chodzi o brzmienie bardziej, no nie?
I ale tam na pewno jest masa, znaczy to część wychwyciłem, ale takich zajebistych gierek słownych.
Mhm.
Tam były jakieś takie, wiesz, rymy takie w ogóle, wiesz, powiązane ze sobą słowa, róż, różne rzeczy w różnych miejscach oznaczające, na przykład cheese, robię cheese do zdjęcia, że jak ci ktoś robi zdjęcie, mówisz cheese i, i tam parę razy użył tego cheese tylko w różnych znaczeniach, także tam jest fajnych, dużych gierek.
Mhm. Trochę jak Eminem.
No trochę jak Eminem, no, no dokładnie. Także ja wiem, że tam jest więcej, pewnie sobie potem sprawdzimy na, na Geniusie, a, a jak macie jakieś fajne przemyślenia, to już teraz możecie dawać znać w komentarzach. Jedziemy z Rudzkę Kubana.
Tak.
Najlepszy dzień w moim życiu, skończ pierdolić i się zlituj. Ej.
A jutro oglądamy Coachellę. Dzwoni moja uchachana, pyta Hani jak welej. Chyba się na życiorysy z hipisami zamienię. Znak pokoju i na butach to są tabi Margiele. No i znudziło się latanie jak Ikar. Mamo chilluj, bo gosposia robi pranie od dzisiaj. Żyję w swoim małym świecie, no i gazet nie czytam. Wokół palca twoich ludzi poskręcałem jak tipa. Łatwa jest odpowiedź, czemu urósł nie Gallardo. Bo na każdej flaterze masa czubów będzie za mną. Wolimy robić rapy, a ty cuduj z koleżanką. I w końcu nie ma w nobu karaluchów pod wersalką.
To najlepszy dzień w moim życiu, powiedz, co ty wiesz o zryciu. Hej, ho, to najlepszy dzień w moim życiu, skończ pierdolić i się zlituj. Hej, ho, to najlepszy dzień w moim życiu, powiedz, co ty wiesz o zryciu. Hej, ho, to najlepszy dzień w moim życiu, skończ pierdolić i się zlituj.
No bardzo przyjemne. Już końcówka jest prawie, ale no fajny, fajny kawałeczek.
Ciekawe.
Nie?
Coś się, jestem ciekawy, czy teraz wydarzy takiego, wiesz, łamiącego to, czy nie, ale to zaraz zobaczymy. W ogóle ten klip, w ogóle ten old school, patrz, jak, jakie relikty powyciągali, ta klawiatura teraz, nie?
<laughs> No, no, no.
Wcześniej te samochody, przecież tam Fiat Tico stał, jakieś tam w ogóle stare graty.
W ogóle te przejścia właśnie, w, w wchodzenie z interakcję z tymi samochodami, w sensie zbliżenia jakieś, wychodzenia z tego samochodu.
No. Mhm. To radosne kierowanie też spoko.
No, generalnie fajna zabawa to jest tak, jeśli chodzi o ich body language, no nie? I...
Fajny vibe mają oboje, wiesz, spoko to wygląda naprawdę tak, widać, że mieli, mieli przyjemność zrobienia tego, nie?
No.
Takie odczucie jest.
To najlepszy dzień w moim życiu, skończ pierdolić i się zlituj.
Winko w łapie, idziemy w górę jak mój indol w szafie.
I C Tower!
O ja!
A kiedyś byłem taki window shopper, najebany mylę hip-hop z rapem.
Rzeczywiście.
Winko
<laughs> Patrz, jak teraz się dobrze bawi, <laughs> grając w Spice Tower.
No teraz, teraz naprawdę. <laughs> Powinno być dźwięki.
Śmieszne, że ta gra polegała na, wiesz, jak najbardziej efektywnym slajdowaniu i skakaniu.
No.
Szybkie skoki po prostu musiałeś wykonywać.
I robieniu kombinacji, jak ten, jak zbieranie punktów w drifcie na w Need for Speedzie.
Tak. No dokładnie, to jest takie po, dobre porównanie w sumie.
idziemy w górę jak mój indoor w szafie. A kiedyś byłem taki window shopper.
O! To wiemy, o co chodzi.
Najebany mylę hip-hop z rapem.
Co?
Idziemy w górę jak mój indoor w szafie. No, nie?
<laughs> Co za...
Jest.
Co za...
No, pozdro, pozdro dla kumatych tutaj. Growerzy wiedzą, o co chodzi.
Ale fajne sformułowanie, nie?
No nie, zajebiście to wykminił. A, a my od razu ten, wiadomo o co chodzi.
Indoor w szafie.
Skąd, skąd, skąd Jazgot Out wie, o co chodzi? To się dowiecie na sto tysięcy subskrybentów.
Czytamy.
To najlepszy dzień w moim życiu, powiedz, co ty wiesz o zryciu. Hej, ho, to najlepszy dzień w moim życiu, skończ pierdolić i się zlituj. Hej, ho, to najlepszy dzień w moim życiu, powiedz, co ty wiesz o zryciu. Hej, ho, to najlepszy dzień w moim życiu, skończ pierdolić i się zlituj. Ej.
Bardzo optymistyczny, pozytywny, ciepły kawałek.
I taki yy, przy okazji, znaczy przy okazji, przede wszystkim jest leciutki, ale też tak fajna rewitalizacja starego, starego, starej inkarnacji rapu, no nie?
Fajny.
Właśnie takiej sprzed dwudziestu lat, coś takiego, no nie?
Takie rzeczy widujemy czasami, nie? Tak pamiętasz jak Oki, który chyba widocznie lubi taki old school.
Z Soblem też był, psycho, tylko że to był psychorap wtedy taki bardziej w nawiązaniu, tak.
Tak, dokładnie. I to był taki... Tak, taka praktycznie tribute dla Kalibra wręcz, nie? Nie pamiętam tytułu kawałka, ale to też jest nieistotne, wiecie na pewno o co chodzi. My nie mamy takiej pamięci już, bo wiecie jak jest. Oki i Sobel nagrali taki kawałek i on też bardzo nam się podobał, bo też był takim nawiązaniem do old schoolu.
Mhm.
Fajnie, kiedy jest dobrze zrobione nawiązanie do old schoolu i właśnie tak jak mówisz, tak e, trochę go, wiesz, rewitalizuje, no nie? No bo powtórzenie old schoolu byłoby nudne. Old school często jest nudny.
To jest tutaj coś takiego, ale coś tutaj jest takiego świeżego w tym? To są pewnie po prostu nowe take'i takie, no też może produkcja, no to, to wszystko fajnie, nie?
Te gry słowne może. Flow. Produkcja, produkcja. No też flow dużo robi, wiesz, wtedy to flow było takie często klasyczne, takie trochę kwadratowe, no wystarczy posłuchać właśnie, czy Rahima, jak on wtedy rapował, no to ja, ja osobiście nie przepadam za, za, za Rahimem, naj, najmniej go lubiłem z tamtej grupy, powiedzmy, raperów.
Mhm.
No i w każdym razie oni to robią dużo lepiej tutaj. Wow, powiedziałem, że ok, jest lepszy niż Rach i ktoś pewnie będzie zły, jakiś boomer wejdzie i mnie tutaj jakiś old head zniszczy.
Wow. Czyli po prostu czasy idą trochę, idą swoim czasem, zmiana skilla, zmiana znajomości tego, co można robić, zmiana trendów, tego, co ludzie lubią.
Jasne. Po prostu kwestia tego, że coś ci się bardziej podoba i nie ma w tym nic złego. I to mi się osobiście bardzo podobało.
Okej. Dobra.
Tobie też?
No, bardzo, bardzo fajne. Nie, nie spodziewałem się, że to będzie aż tak familiar, tak bardzo, no...
To super. No nie? Uderza. Czy ktoś nam to w ogóle polecał, czy tak sami sobie to po prostu wzięliśmy?
Chyba sobie sami wzięliśmy, ale <laughs> też przez to, że jest to bardzo świeży kawałek.
To dziękujemy, że nie polecaliście.
On ma zaledwie paręnaście, dziesiąt godzin od premiery.
A, ej, no w sumie.
No tak, no tak, to także dobra, to sorry, że was ob- obwiniłem za niepolecanie.
Wczoraj wyszedł.
<laughs> E,
Może ktoś to poleci w międzyczasie, zanim to poleci. Dzięki za obecność. Subskrybujcie oczywiście i pozdro.
oczywiście tak, ja tylko dodam, że zapraszamy też was na Patrona, bo ostatnio przestaliśmy o tym mówić, a po prostu zapraszamy, tam sobie zobaczycie rzeczy. Możemy zrobić reakcję na wasze kawałki albo na dowolnie wysłane przez nas, przez was numery. Sprawdźcie sami.